W jednym z ostatnich filmów informowaliśmy o słowach byłej dziewczyny Boxdela Magdy, która wyznała na jednym ze swoich TikToków, że Michał nadal do niej wypisuje i usiłuje ją poderwać. Tym razem dziewczyna poszła o krok dalej i pokazała na jednym z kolejnych nagrań wycinek kolejnej wiadomości od Barona, w której ten w dość bezpośredni i ordynarny sposób, ale jednak komplementuje jej urodę.
I ja myślałam, że on po tych TikTokach da mi spokój. Ale zobaczcie
<laughs>
sami. Jest jeszcze gorzej. I co ja mam w tym wypadku zrobić?
Jak widać, włodarz Fame postanowił napisać do swojej byłej wiadomość o treści,
Kur... Chciałem, chyba zacznę TikToki nagrywać, może do mnie też Boxdel napisze.
cytując: wyruchałem cię po tych TikTokach, do Ciekawostką, na którą internauci zwrócili uwagę, jest to, że pomimo iż Magda narzeka publicznie na to, że Michał wciąż do niej wypisuje, to postanowiła zaserduszkować jego w cudzysłowie komplement. W obliczu głośnego filmu Boxdela na Tomka
Ja powiem tylko tyle, ogólnie dla mnie jest to śmieszne, ta dziewczyna jest strasznie dziwna, bo ona co jakiś czas próbuje wyciągać jakieś rzeczy na Boxdela, tak jakby go, nie wiem, chciała szantażować, chuj co tam chodzi. Ja uważam, że jednak jak jesteś w związku, zrywasz z kimś, to zostawiasz prywatę dla siebie, a jeżeli wiadomości o takiej treści ci się nie podobają, bo mogą ci się nie podobać, to jest coś takiego jak y, zablokuj, a ona zamiast go zablokować, y, serduszkuje mu wiadomość, po czym stawia to na story. No jeżeli to nie jest szukanie atencji, to nie wiem, co nim jest, serio.
Chica, którego treść przytaczaliśmy wam w poprzednim odcinku i w którym gościnnie w roli narratora wystąpił również Amadeusz Ferrari, wszystko wskazywało na to, iż to właśnie ten materiał jest elementem wspólnego projektu, który panowie zapowiadali nie chociażby na twitchowej transmisji na żywo u Wojtka Goli. Inne zdanie na ten temat ma Kuba Wątor, czyli dziennikarz portalu goniec kropka p l, który często udziela się w szeroko pojętych wątkach freakfightowych. Wątor napisał bowiem we wtorek na swoim twitterowym profilu, iż ów projekt w rzeczywistości ma okazać się kolejną freakfightową organizacją, którą cechować ma niespotykany dotąd poziom dymów, a bohaterami pierwszej gali mają być między innymi właśnie Amadeusz, a także Denis Załęcki czy Natan Marcoń. Cytując, ma ona mieć dużo bardziej zadymiarski charakter nie tylko niż Fame M M A, ale także niż Clout czy Prime. Właśnie pod tym względem ma być dla nich konkurencją, podczas gdy Fame musi trzymać pion, mając u boku poważnych partnerów biznesowych. Poziom dymów i frikowości ma też oznaczać nie z informacji dostępnych w podlinkowanym przez dziennikarza artykule jego autorstwa wynika ponadto, że premierowe wydarzenie planowane jest na wrzesień.
Ja już bardzo dawno temu, bo z dwa miesiące, słyszałem taką plotkę, że federacja tego typu faktycznie ma powstać. Podobno miało być to z ramienia Fame'u, natomiast miało być tajemnicą, miało nie być sygnowane logotypem Fame, miało nie być przekazu medialnego, który mówiłby o tym, że te projekty są bliźniacze. Miałoby to właśnie mieć mniejszą ilość zahamowań, że tak powiem. Mi się wydaje, że Fame generalnie ostatnio wyraża dużą dozę frustracji, bo na Fame wylewa się wiadro pomyi. Ludzie narzekają, że te Fame'y są nudne, że one są bardzo powtarzalne, że są niedymogenne i tak dalej. Fame ma świadomość tego, że też pewnych granic przekroczyć nie może, zwłaszcza jak teraz też z Canal Plusem zaczęli współpracować, to podejrzewam, że jakieś tam wytyczne mają. O Stadionie Narodowym to nawet się wypowiadał nie będę. I Chcą po prostu dostarczyć produkt, gdzie nie będą pod lupą. Tylko wydaje mi się, że jak już wyszło do świadomości publicznej, że te projekty są ze sobą połączone bliźniaczo, no to jednak są dwie opcje. Opcja numer jeden taka, że Fame powie hej, faktycznie to nasz drugi projekt, ale będzie niepowiązany. Albo opcja numer dwa, że plany się trochę zmienią, bo myślę, że jeżeli tam byłyby jakieś naprawdę mega mocne dymy, to i tak Fame podłupie za to.
B D T przesyła dwa.
Potwierdzające jego doniesienia, dlatego do tego newsa należy podchodzić z dystansem i traktować go bardziej jako ciekawostkę. Z podobnego założenia wyszli użytkownicy Twittera, którzy zasypali Kubę lawiną prześmiewczych komentarzy, dając
Dobra, ludzie sobie z tego bekę robią, no bo faktycznie gdzieś tam Wontor nie ma teraz najlepszego P R-u w internecie, ale ja też słyszałem takie plotki, że coś takiego jest w planach. Czy finalnie dojdzie to do realizacji, nie wiem, ale plany i rozmowy na ten temat były na sto procent prowadzone.
mu do zrozumienia, że nie do końca zawierzają jego słowom. W niedzielę na kanale Żurnalisty ukazał się podcast z gościnnym udziałem Popka. Materiał był pierwszym dłuższym publicznym wystąpieniem rapera i frikowego zawodnika od czasu jego bardzo głośnej w cudzysłowie zoofilskiej afery oraz leczenia, którego następnie się podjął. Ponad półtora godzinna rozmowa była dla Popka swego rodzaju sposobem na rozliczenie się z przeszłością, którego Paweł chciał dokonać w związku z wewnętrzną przemianą, którą przeszedł, a w zasadzie nadal przechodzi. W wywiadzie zdecydował się on na
A przypadkiem nie jest tak, że Popek to już p*** co najmniej od trzech lat, jak to on się bardzo nie zmienił? Bo coś tam kojarzę, że ta gadka już się pojawiała.
szczerą
To jest ogólnie typowa gadka uzależnionej osoby. Ja mam ambiwalentne podejście do tych, do tych ludzi, bo z jednej strony oni są ofiarami własnej głowy, ale z drugiej zaś strony narkomanom, alkoholikom im nie wolno ufać. Ja sam mam w rodzinie jednego wujka, który miliony razy przychodził na kolanach, przepraszając za to, co odpierdolił, mówiąc, że nigdy więcej się nie napije. Był na wie ilu odwykach i nigdy się nie zmienił. A jeżeli się zmieniał, to na miesiąc, maksymalnie na dwa i po dwóch miesiącach znowu sikał pod siebie, pijąc małpki z pobliskiego monopolowego. Ludzie, którzy są uzależnieni, mówią nieprawdę, notorycznie, to są notoryczni kłamcy. Poza tym problem polega na tym, że nałóg obdziera cię ze wstydu, z jakiegoś poczucia godności. Ja serio niestety, na szczęście u dalszej rodziny, ale się tego naobserwowałem kiedyś. No nie wiem, znam taką sytuację, nie będę mówił o co, o kogo chodzi, bo to też bez przesady, ale miałem sytuację, gdzie ja kiedyś bardzo zero-jedynkowo podchodziłem do osób, które borykają się z różnymi uzależnieniami. Mogę nawet powiedzieć, że jednej osoby na swój sposób nienawidziłem w dzieciństwie, przez to, że uważałem, że jest po prostu chodzącym problemem i zwykłym kłamcą. Na dzień dzisiejszy uważam troszeczkę inaczej, znaczy moje zdanie jakoś drastycznie się zmieniło, po prostu uważam, że te osoby są ofiarami własnego mózgu, są ofiarami własnej słabości i te wszystkie kroki, które one podejmują, to w jakiś sposób ranią swoich bliskich, ranią osoby, którym na nich zależy, robią to nieświadomie w dużej mierze. W sensie ten nałóg naprawdę nimi rządzi. Ja znam taką historię, gdzie gość pojechał do dziewczyny, pojechał do dziewczyny i chciał, żeby mu dziewczyna kupiła małpkę.
Bo nie miał pieniędzy. I ona odmówiła. Powiedziała, powiedziała, że jest alkoholikiem i nie może pić alkoholu, ona mu małpki nie kupi. No i on ją strasznie, strasznie, strasznie męczył, tak, że była nieznośna, aż ona zadzwoniła do jego matki i mówi, że nie wie, nie wie co ma zrobić, że już nie daje rady, że on ją prześladuje z tą małpką i tak dalej. I ona mu powiedziała, słuchaj, tak w dużym skrócie, kup mu tą małpkę, niech da ci spokój i, i go zostaw. Serio, to ten człowiek cię zrani. Ona kupiła mu tą małpkę i w momencie, w którym ona poszła kupić mu małpkę, bo to było na tym, na, na dworcu, na dworcu głównym, poszła do sklepu kupić mu małpkę, to on wszedł do drugiego sklepu i kupił drugą małpkę, tylko powiedział, że nie ma pieniędzy i w zastaw dał swój telefon. Nie wiem, co to w ogóle za klient był, że ten telefon przyjął, ale przyjął telefon. Powiedział, że telefon w zastaw w zamian za małpkę może być. Bo on powiedział, że on zwróci pieniądze niedługo, że pójdzie do domu i przy-, przyjdzie z pieniędzmi, trzymaj telefon w zastaw. Dał swój telefon w zastaw, ona wraca z małpką, ten ma małpkę w ręku i mówi do niej, że telefon dał zastaw. I ona nie miała wyboru, więc musiała pójść i zapłacić za drugą małpkę, żeby telefon mu odzyskać. To są ofiary swojego mózgu, ci ludzie są obdarci wtedy ze wstydu, oni są Oni są obdarci tak naprawdę z jakiejkolwiek godności, bo dla nich jedynym celem życiowym jest skonsumowanie w tym przypadku kolejnej butelki alkoholu, nie? I ja wiem, że ludzie się strasznie na to, przede wszystkim ludzie, którzy w swojej rodzinie mieli osoby uzależnione, czy, czy sami borykali się z różnymi, z różnymi nałogami. Ja nie mówię, że ja jestem wolny od nałogu, bo też na pewno dużo nałogów mam, między innymi moim nałogiem jest jedzenie burgerów, to też jest nałóg, to też jest nałóg, umówmy się. Ten tryb życia, który ja prowadzę pod kątem gastronomicznym, też jest, też jest nałogiem. Jest bardzo ciężko trzymać dietę dłużej niż miesiąc, bo za chwilę mam ochotę na coś smacznego. Natomiast ja nadal tak uważam, nadal to podtrzymuję, że osoby uzależnione to są słabe jednostki i nie możemy robić wszystkiego, żeby, żeby do, dostosowywać swoje życie pod tych ludzi. Czyli mam na myśli tutaj wprowadzanie na przykład zakazu handlu alkoholem po godzinie dwudziestej drugiej między innymi. Zakazu handlu alkoholem na stacjach paliw na przykład. Dla mnie to jest debilizm. W sensie uważam, że układanie prawa pod słabe jednostki nie jest rozwiązaniem. I tyle. I mam kurwa, możecie mnie hejtować, chuj was wbijam.
Opowieść o swoim dzieciństwie i kolejnych etapach życia, a także czynnikach, które popchnęły go do nałogu, a następnie przechodząc do konkretów, w trakcie rozmowy Popek sam przyznał, iż w ostatnim czasie dotknął dna zarówno pod kątem mentalnym, jak i medialnym i dopiero ostatnia terapia, którą przeszedł, uświadomiła mu, że prowadząc hulaszczy styl życia ciągnął na dno również swoich bliskich. To właśnie jego partnerka oraz dzieci okazały się głównym motywatorem do zmiany swojego podejścia i wyjścia na prostą, jako że Popek zrozumiał w końcu, iż to oni są jego prawdziwymi
Jakby z całym szacunkiem, ja no nie chcę być jakimś sędzią, ale ja w takie hasła nie wierzę. I co, alkoholik i ćpun, degenerata Dopiero po dwudziestu latach zdaje sobie, czy tam po dziesięciu latach zdaje sobie sprawę z tego, że krzywdzi nie tylko siebie, ale swoją rodzinę i niby wcześniej tego nie wiedział, niby wcześniej łez żony nie widział, nie zdawał sobie sprawy z tego, że jak będzie kolejną kupę, to żona będzie zraniona, nie zdawał sobie sprawy z tego, że jak sika pod siebie po alkoholu, to, to, to żona jest zraniona, to dzieci są zranione. To jest takie pier... Każdy sobie z tego zdaje sprawę, tylko przegrywa z nałogiem i tyle. To, to jakby, no jakby nie pier... populizmów, nie?
Przyjaciółmi, a nie osoby, które pojawiały się wokół niego tylko przy okazji imprezowania. Z perspektywy czasu Mikołajów ocenił, że feralna akcja z owczarkiem niemieckim tak naprawdę uratowała mu życie, zmuszając go de facto do wizyty w ośrodku.
Dotknąłem dna mentalnie, medialnie i to po, otworzyło mi oczy. Ja sobie nie zdawałem sprawy, że, że te moje picie panie krzywdzi tak dookoła ludzi, że zostawią mnie najbliżsi i nikt już przy mnie nie będzie trwał. Ale dwójka moich dzieci i Kaśka to jest mój największy skarb. No ja musiałem czekać czterdzieści pięć lat, żeby do tego dojrzeć. Jakby.
W trakcie
Ja życzę się serio gościowi, żeby wyszedł z nałogów, ale osobiście nie daję mu więcej niż rok, tak szczerze. A, a jak się uda mu, to, to chapeau bas i jestem w ciężkim szoku.
rozmowy nie zabrakło też ciekawostek z życia Popka, w tym tych dotyczących finansów, a konkretniej tego, ile zarobił i wydał na szeroko pojęte imprezowanie.
Na każdym odwyku też masz pracę taką magisterską do wykonania. W połowie terapii musisz obliczyć, ile przepiłeś, przećpałeś, przeruchałeś pieniędzy swoim tym, to się nazywa piciorys.
Mhm.
No i mi wyszło około siedemnaście i pół miliona.
A ile zarobiłeś?
No chyba, to chyba to wszystko, co zarobiłem, to dałem, nie?
Paweł wypowiedział się również na temat swoich kontrowersyjnych tatuaży. Raper przyznał, że nie zmieniałby w swoich dziarach nic poza wytatuowaniem swojej twarzy, której aktualnie się wstydzi. Dodał, że został on wykorzystany przez tatuażystę, który specjalnie doprowadzał go do jeszcze większego upojenia alkoholowego, byleby zrealizować projekt i wybić się na jego plecach.
Zostałem wykorzystany
Ej, to bardzo ciekawe, bo ja pamiętam, że delikatna drama była z tym tatuażystą, który go tatuował, mianowicie drama internetowa polegająca na tym, że dużo osób mówiło, że ten typ jest ogólnie takim c***em, który, yy, który ma jakieś mocne zaburzenia, że ludziom za darmo mordy tatuuje, coś takiego.
potwornie przez tego z***a, co mi to mordę wydzierał, który mówił w wywiadach, że on absolutnie nie dziara ludzi po pijaków, sami jeba jego po wódkę, tylko żeby mnie wciągnąć, bo wiedział, że można mi wyczuł, że można mną manipulować po pijaku, po narkotykach tonaszową i chciał się wybić na moich plecach, cały tatuaż twarzy usuwam. Ja bym był trzeźwy, podejrzewam, że takiego czegoś bym nie zrobił, nie?
Popek pierwszy raz obszernie odniósł się również do samej akcji z owczarkiem. Przyznał, że cała sytuacja miała miejsce około trzy cztery lata temu i była efektem tak zwanej odklejki spowodowanej używkami, czego dziś bardzo się wstydzi. Dodał, że różne fundacje
No ciężko się nie wstydzić, jak się na saku Mega.
Zajmujące się szeroko pojętą obroną praw zwierząt bardzo mocno znadinterpretowały uwiecznione na nagraniu zajście i zgłosiły go do prokuratury, zarzucając mu czynności seksualne wobec psa, a także wplątując w aferę znajdujące się ponoć w tle małe dzieci. Popek przyznał, że było to z ich strony niezwykle podłe zagranie, ponieważ nic takiego nie miało miejsca, a prokuratura oczyściła go ze wszystkich zarzutów i umorzyła sprawę, co udowodnił, pokazując na wizji dokument z tą decyzją.
Tu jest papier od kancelarii prawniczej, że wszystkie zarzuty zostały usunięte, umorzone. Od prokuratury jeszcze nie dostałem, ale to, to jeszcze gdzieś przyjdzie. Nawet mi nie postawiono zarzutów. Wszystko zostało jakby umorzone. Nawet nie miałem statusu oskarżonego, tylko w charakterze świadka. I zasłużyłem na pocisk i na pogardę z tego tytułu. Zgadzam się, ale nie zasłużyłem na takie rzeczy, żeby dokleić mi łatkę z
Mikołajów
Ja nie wiem, tak zupełnie poważnie. Słuchaj, jak... Ja osobiście uważam, tak, to jest taka moja osobista po prostu gdzieś tam opinia, że Popek nie jest zo***em, ale jest zaburzonym pier... p***em. Natomiast jak chłop się może dziwić, że na p*** psa po mordzie dostaje łatkę p***la.
przyznał, że zasłużył na potępienie za swoją postawę, jednak próba zrobienia z niego zoofila była zdecydowaną przesadą.